Siema, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Po krótkiej przerwie, tak, to była bardzo krótka przerwa. I ogólnie dzisiaj yy, sobie przypomnimy mniej więcej, co się działo w ogóle na tym save'ie, bo długo czasu w ogóle filmów nie było, więc yy, to jest taki film o wszystkim i o niczym. Na przykład widzę, że mogę się zrobić klatę diamentową, a jest już opcja przekładania sobie klaty z elytrą w dowolnym momencie w taki sposób, więc to jest o wiele prostsze. E, więc już, myślę, że faktycznie e, first of all zrobimy sobie e, tę klatę. E, to możemy schować e, i teraz tak. Weźmiemy lapis i zobaczymy, w co możemy to zenchantować. I Protection dwa. Dobra, niech sobie będzie. Y, Teraz generalnie y, tak. Ten kilof ma fortunę na poziomie drugim. Zrobiłbym sobie kilka, tak gdzieś trzy kilofy żelazne i poszedłbym gdzieś coś jakoś wydobywać, żeby zdobyć tych diamentów więcej, by na przykład, nie wiem, naprawić sobie ten kilof z fortuną, bo no jednak to jest kilof z fortuną, więc coś tam jest wart. Tutaj widzę, że zacząłem robić jakieś przejście, więc to przejście sobie y, kontynuuję. Y, I teraz tak, y, te kilofy żelazne będą do wydobywania sobie o tak po prostu cały czas. A kilof diamentowy, jako że jest y, na wyczerpaniu, to będzie tylko do wydobywania jakichś rud, do których faktycznie potrzebowałbym tej fortuny. Jakieś diamenty, inne tego typu rzeczy. Więc ja sobie zejdę na jakiś sensowny poziom. Tylko wiecie, nie wiem, czy większego sensu nie miałoby kopanie yy, na przykład tutaj, kopanie pod siebie. Żeby po prostu tutaj nie robić takiego długiego przejścia, bo i chodzić się będzie lepiej i tak dalej. Więc ja bym po prostu skopywał się w taki sposób. W taki sposób jest najlepszy stać pomiędzy tymi dwoma blokami po prostu, bo w taki sposób jak niszczymy jeden blok i zobaczymy, że jest tam jaskinia, to po prostu, czy lawa, czy coś, to się do niej po prostu nie to są i dobrze znane minecraftowe techniki, to nie są żadne tajemnice mnichów. A ja o tym mówię. Czemu ja tłumaczę Minecrafta? Nie mam pojęcia, ale widzę, że jest tam e, jakaś moja pochodnia. A, i jeszcze jedna rzecz. Wyłączę sobie świecenie rud yy, po to, żeby po prostu tutaj nie były one lepiej widoczne w ciemności. Bo te rudy wyglądają ładnie, no ale jednak ułatwiają rozgrywkę, a my tego nie chcemy. O nie, to jest ta jaskinia. A nie, czekaj, to jest ta jaskinia.
Okej, to ta jaskinia tutaj kompletnie jest już ze wszystkich surowców obtegowana, więc tutaj nie ma absolutnie czego szukać. Więc ja sobie wejdę z powrotem na to y, tutaj, prawda, ten tunel, czy cokolwiek. Jakkolwiek by tego nie nazwać. A, bo to tutaj w tę stronę było. Znowu spadłem, jak zdechnę zaraz. Dobra, zobaczmy, jak tam moje y, umiejętności walki, jak bardzo się pogorszyły przez ten czas. Okej. Okay. Potion of Regeneration, nie wiem po co mi to. Ale wiem jedno, że dobrze byłoby pójść po jakieś żarcie przed kontynuacją budowy tego. Yy, dlatego też wejdę sobie tutaj i nie wiem, kilka krówek sobie pozałatwiam. Yy, tam wiem, że na dole również są... Również jest zejście na niski poziom, ale jednak wolałbym zrobić zupełnie inne przejście, bo tutaj chodzenie po tych schodach to jest ból życi. Więc y, wolałbym jednak y, innych metod y, używać. Krówki nakarmione. Ile jest małych? Są trzy małe, więc trzy duże możemy sobie y, załatwić. Siekierą, żeby miecza nie marnować. A i tak nie ma na nim żadnych enchantów typu looting i tak dalej. Więc y, nic nie stracimy, zabijając się siekierą. Mi przydałby się też jakiś enchant na miecz, ale biorąc pod uwagę, że mam dwunasty level, no to niezbyt ma sens enchantowanie teraz czegokolwiek. Other side, okej, bo ja byłem w tym, w Ancient City w poprzednim odcinku. Yy, I zdobyłem stamtąd kilka rzeczy, między innymi właśnie tę płytę, ale chyba mam za mało tych echo shardów yy, wciąż, aby zrobić sobie ten kompas, który by mi pokazywał, yy, gdzie ostatnio zdechłem. Jest sześć, potrzeba ośmiu. A nigdzie indziej ich nie mam. Z jednej strony to jest spoko, że trzeba odwiedzić kilka miast, żeby to zdobyć, ale z drugiej strony, no cóż, biorąc pod uwagę, jak są rzadkie i to, że no jest to struktura podziemna, a nie ma czegoś takiego jak do ruiny z portalem, no to jednak e, chyba jest to jednak e, najcięższych do znalezienia struktur, chociaż e, mocno pomaga to, że często lubi się pojawiać pod wysokimi górami.
I teraz tak, ja bym się z chęcią podbudował tutaj. I teraz zrobiłbym coś takiego. Yy, teraz tak, zakładając, że drabina będzie schodzić stąd, to bym musiał dobudować jedno. Ała. Jedno bym musiał tutaj dobudować, tylko że oczywiście mi się to nie uda. Bo dlaczego ma się udać, jak może się nie udać? Okej. Prawie zdechłem. Ja zapominam, że ja się nie mogę pozwalać na takie rzeczy. Bo normalnie to na moim głównym serwie to ja się mogę na takie rzeczy pozwalać na spokojnie, a tam mogę robić takie dzikie rzeczy na tej elytrze, że to się w głowie nie mieści. Ale tutaj niestety tak dobrze nie ma. I jeszcze raz, dobrze stoimy, stoimy, stoimy perfekcyjnie. Więc teraz wystarczy się kopać odpowiednio. Czy ja mam Swift Sneak? Mam. Yy, tylko tu mam mending. Yy, był wieśniak z mendingiem, więc możliwe, że do niego pójdę, żeby nałożyć mending na klatę. Myślę, że wkopię się gdzieś tak do minus czterdziestego piątego, dlatego że tam jest dużo diamentów. Mm, ale są też, yy, prawda, jaskinie. Wiadomo, że najlepiej na minus pięćdziesiątym dziewiątym w sektorach nad bedrockiem. Yy, I też jest dużo diamentów, bo im niżej, tym diamentów więcej, ale ja wolałbym też, a ja bym wolał też trafić na jakieś jaskinie, yy, dlatego będę kopał trochę wyżej. O, proszę bardzo, kopałem się i znalazłem diamenty. Czemu to odbicia tak migają na wszystkie kolory? Nie mam pojęcia, to jest jakiś błąd związany z tym, że Bluma mam ustawionego na, na mocny jest. Ale cóż, dlatego tutaj bierzemy sobie fortunę dwa. Tak, tak. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma i ósma. I mamy z tego piętnaście diamentów, więc proszę bardzo, już możemy się zrobić resztę diamentowego ekwipunku. I tak jak mówiłem, pójdę również po... Naprawię ten kilof w kowadle, bo to nie powinno, chociaż biorąc pod uwagę, jaki mamy deficyt expa, to nie będzie to najlepszy pomysł. Lepiej będzie na przykład u... Jak się nazywał ten wieśniak? U którego... U Fletchera. Lepiej będzie sobie u Fletchera ogarnąć...
Jak ja mam to teraz odzyskać? Wait, daj mi jakiś budulec. Kilof, coś? Nie, nic. I teraz mamy pięć minut na odzyskanie tego. Mam nadzieję, że elytra z fajerwerkami, albo nawet sama elytra wylądowała na tej górnej części. Bo reszta na pewno, część spadła na dół. Mam nadzieję, że elytra jest w tej części, która jednak została. Oczywiście, że nie. O, jednak tak. Dlatego na spokojnie możemy sobie zlecieć na dół e, po tę część, która e, tyle szczęścia aż nie miała. A nie mogę bić tak szybko, oczywiście. Ja nie gram na co dzień tak dużo w Minecrafty, proszę... Proszę nie dawać mi takich wyzwań. Przestań! Coś mówiłem o dawaniu wyzwań? Tak, strzała w dupsko to jest swego rodzaju wyzwanie, jakbyś nie wiedział. I teraz uwaga, delikatnie. Cudownie. osiem leveli. Ja przez to, że gram na... Ja miałem tyle bezużytecznych rzeczy. Przez to, że gram na serwie, na którym mam wszystkiego pełno. Yy, jakby tracę ostrożność, bo mówię, o, nic mi się nie stanie, jak wystrzelę pięćdziesiąt fajerwerek i zderzę się łeb, łbem prosto o ścianę. No a tutaj nie ma tak dobrze, dlate-, dlatego teraz po prostu wylądujmy tutaj i wejdźmy tam. Straciliśmy kilka leveli. I w ogóle czy to jest legalne, że ja mam ósmy level? Siódmy się maksymalnie to bywało. Ale zabiłem kilka zombiaków, okej. Jeszcze jak, bo chyba nie dokończyłem z tym Fletcherem. Idziemy do Fletchera. Sprzedać mu patyki. Przy okazji mamy expa, mamy mending do nałożenia na ten kill-off. Będzie dobrze. Tylko muszę się najpierw zrobić książkę, a niestety żadna z tych krów, które tam sobie y, pozabijałem, y, nie będzie, y, nie dropnęła mi skóry. I dlaczego mi tutaj gra tak klatkuje? pięćdziesiąt F P S, halo. Proszę państwa, to nie jest legalne. Tak w ogóle ile ja mam już tutaj śmierci? Number of deaths. Jeden. Nie wiem, o co wam chodzi. To jest ty, tylko, tylko jedna śmierć. Ja...
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, o co wam absolutnie chodzi. A no tak, i krówki też dają przecież expa. E, To odłożę do skrzyni. I teraz tak, y, trzeba będzie narąbać trochę drewna, na szczęście to nie będzie problemem, bo mamy żelaza od cholery. Dlatego zrobimy się siekierę kolejną. Odłożymy kompas y, i teraz tak, patyki. Cudownie. Diamenty również schowam. Y, Na razie nie będę sobie robił z nich y, ekwipunku kolejnego, znaczy czapki i butów. Po to, żeby po prostu one w jakichś dziwnych okolicznościach y, nie odeszły z tego świata. Tak z ciekawości, w co byłbym w stanie zenchantować y, tę siekierę? Fortuna trzy. A kilof? Też Fortuna trzy. Kurde, taki to pożyje. I już siekiera nam padła. E, tutaj zaraz jakieś sadzonki wylecą z tych liści, prawdopodobnie znikną, zanim przejdę tutaj jeszcze raz i zdążę je zebrać. Jak to zwykle bywa. E, a tymczasem będę wydobywał, tak naprawdę mogę wydobywać dowolny rodzaj drewna, tak, bo patyki są zawsze takie same. Tak, dokładnie. Znasz się na Minecrafcie, gratuluję. Ja długo nie nagrywałem Minecrafta, ja się muszę przyzwyczaić do tego, że to jest gra, której się nie tłumaczy. Mogłem nie przesypiać tej nocy i kilka creeperów sobie załatwić, bo jeszcze nie mam farmy gunpowdera. E, dlatego, że nie mam pojęcia, jak się robi farmę gunpowdera. E, może na jakimś odcinku albo live'ie e, sobie ogarniemy faktycznie tę farmę, bo mogłaby się przydać. Na przykład, żeby zacząć wydobywać netherite, bo dalej nie ma netherite'u. Bo wiadomo, do netherite'u można wykorzystać na przykład łóżka, ale myślę, że lepiej jest po prostu zdobyć duże ilości T N T i później to T N T po prostu y, masowo, prawda, wysadzać. Dlatego bym y, faktycznie tę farmę wybudował, tylko że nie mam pojęcia, jak się buduje taką farmę, więc będę to musiał robić z jakimś poradnikiem. Więc możliwe, że załatwię to y, w formie odcinka, y, gdzie po prostu będzie jeden wielki timelapse z budowy tego. Y, albo zrobimy to sobie na live'ie. Ale to będę musiał już później zadecydować. I problem jest taki, że tu była jakaś wioska, pamiętam. Tylko nie pamiętam, gdzie dokładnie ona była. To chyba była ta, ale nie jestem pewien, zaraz to zobaczymy.
I tutaj powinien być pan kolega, który sprzedaje nam mending. To będzie ten pan kolega. Dokładnie. Tylko że najpierw potrzebujemy Fletchera, który jest w innej wiosce. A, też swoją drogą. W, na karcie społeczności wspomniałem, że mam pomysł na nową serię z Minecrafta. Więc chciałbym zrobić serię hardcore z Minecrafta, ale na snapshocie prima aprilisowym. Myślę, że może być to ciekawe, bo, bo tak naprawdę to sam będę decydować, jakie utrudnienia bądź ułatwienia będę chciał. Może być to ciekawy pomysł. Prawdopodobnie seria zakończy się w pierwszym odcinku, no bo to jest hardcore, a ja nie umiem w Minecrafty, jak zresztą było widać dzisiaj. No ale myślę, że można sobie, prawda, ogarnąć taką serię i spróbować ją pociągnąć jakkolwiek dłużej niż właśnie ten jeden odcinek. Ukradnę im to, robię się chleby, bo powoli zaczyna mi brakować żarcia, jak zwykle zresztą tutaj, więc można sobie trochę stąd zabrać. Proszę bardzo, już mamy żniwkę u niego, więc to mi się podoba. Myślę, że zbiorę się stack emeraldów, żeby mógł zdobyć dwa mendingi. Ten dzień się zakończy niedługo, więc on się tam odnowi, będzie można znowu od niego, prawda, wziąć emeraldy. No dobrze, więc słońce już zachodzi, a w nocy, o ile nie zginę, to pozałatwiam sobie kilka creeperów, żeby sobie odnowić fajerwerki, bo one szybko tutaj nam zeszły. Bo byliśmy w tamtej wiosce, później przylecieliśmy tutaj, to dużo się działo. Naprawdę, bez farmy gunpowdera to są z tym gunpowderem problemy. Ty, dobre. Fajny widoczek. Ja się robię screena. Ty, czekaj, może na miniaturę będzie. Wejdź szybko. Okej, myślę, że zostanę w pobliżu wioski. Tylko że tej, a nie tamtej. Dlatego, że jak będę w pobliżu tamtej, to po prostu potwory mogą mi zjeść e, moje wieśniaki. A tego bym nie chciał. Ty, to wygląda dobrze. Ja w ogóle zapomniałem o tym, że klatę się mogę właśnie założyć. Yy, I w taki sposób mieć tutaj jakąś faktycznie większą obronę. Mam high ground, i co robisz? No, co robisz, jak nic nie robisz? No właśnie.
Miałem się nie kręcić w pobliżu tamtej wioski. Co robię? Idę do tamtej wioski. Genialny jestem. Niestety lootinga na mieczu jeszcze nie ma. Się to nie sprawdziłem, czy mogę na ten miecz nałożyć looting. Chociaż, chociaż ten pierwszy. Bo nawet, nawet looting jeden już coś by tam zrobił. Czy tutaj gdzieś na szybko na podwórku ktoś będzie? Tu jest creeper. No dawaj na szybko. Tylko mi podwórka nie wysiadć przypadkiem. No i oczywiście nie dropnął absolutnie nic. Sprawdźmy sobie na szybko. Looting, nie ma lootingu. Bo po co komu looting? No dobra, trzy gunpowdery, dwanaście fajerwerek. Akceptowalny wynik. W ogóle to nie korzystam z tego w sposób, w jaki powinienem z tego korzystać. Czyli czekać i później pociągnąć za tę dźwignię. Ale wolę tutaj jakoś pojedynczo sobie to faktycznie ogarniać. Mam wrażenie, że czasem mi nasiona nie dopię z tego, z jakiegoś powodu. Nie wiem, czy coś zmienili w Minecraftach. Ale zawsze było tak, że to było sto procent pewne, że on, on tu nie wejdzie, prawda? Że nasiona wydropią. Już żadna nie chce? Czekaj, bo mam, mam lekki problem. Jak on mi wysadzi tę farmę. Przestań. Pająk, idź stąd. No i kolejny pan kolega. I pięknie dwadzieścia cztery. To już jest dobre. I dobrze, że on daje żniwkę. Co prawda na tylko jeden, tak? Ale zawsze coś. Ja się zbieram jabłka, zawsze jakieś dodatkowe żarcie. Szkoda, że się nie da przenieść yy, zasobów z jednego save'a na drugi, bo na moim głównym save'ie ja mam tyle tamtego żarcia. Ja po prostu najchętniej bym to żarcie po prostu, nie wiem, wrzucił, nie wiem, do netheru ghastom na pożarcie. Naprawdę, ja mam farmę świń, tam jest tysiąc świń zazwyczaj. Chyba wam już to kiedyś opowiadałem, jak tam jest po prostu tysiąc świń, one, ta farma jest zbudowana na hopperach. I po prostu, więc automatycznie jak zabijam świnie, to itemy wpadają do hoppera, więc po prostu to jest podwójna skrzynka, do której są te hoppery umieszczone, jak przytwierdzone, ona jest cała pełna. Jak tylko zabiorę coś z tej skrzynki, to ona się zapełnia na nowo, bo po prostu w hopperach tyle rzeczy jest tam dalej zmagazynowanych. A takie zbiory pojedyncze tych świń, że tak powiem, to to jest, nie wiem, z pięćset świń.
Jak pięćset świń, tam nie wiem, trzy czy nawet z tym lootingiem to tam cztery mięsa dropi średnio jedna. Czyli to masz dwa tysiące mięsa, ja pierdzielę. I gdzie to teraz upchnąć? Już mi się to w piecach nie mieści. A tutaj z kolei jest całkowicie na odwrót. Żarcia nie ma w ogóle. I nawet takie jabłko to jest zbawienie. Co w ogóle ten kolega ma do zaoferowania? Jak zwykle całkowicie bezużyteczne rzeczy. Oczywiście. O nie, Fletcher mi ucieka. A nie, nie ucieka. On tutaj ma stanowisko. On mi tyle nie da za jednym razem, prawda? Nie. Dobra. Wracam do domu. I tam sobie, prawda, robię kolejną siekierę, dzięki której wydobędę już całą resztę, resztę tego, co jest mi potrzebne po prostu. I oczywiście zaczął padać deszcz, przez co gra będzie klatkować jeszcze bardziej. O nie, tylko ten Fletcher teraz będzie w domu i on nie odnowi sobie tych. On sobie nie odnowi tych patyków. Chyba że zdążył. A nie, stoi tam przy tym. Nawet w deszczu. Nawet w deszczu stoi cały czas przy... No dlaczego nie? Dlaczego nie? Odnawiaj to sobie teraz już natychmiast. Dziękuję. Są dwie książki. Więc teraz tylko pójść po mending do tamtej wioski i zenchantować sobie klatę oraz kilof. Ten też, ten też na deszczu stoi. I cudownie dwa mendingi. Więc teraz wracamy do domu i w kowadle sobie enchantujemy to, co sobie zenchantować chcieliśmy. I teraz tak, y, czy ja kowadło miałem tutaj? Chyba tutaj, na drugim piętrze, dokładnie, nawet dwa. Fortuna, tak, Fortuna i Mending. Protection, Protection i Mending. Więc teraz mogę normalnie nosić sobie, mogę sobie nosić tę klatę bez obawy, że się z nią coś stanie. Znaczy, dalej może się stać. Na przykład mogę z nią wpaść do lawy, bo nie jest jeszcze netherite'owa. No ale to jak mówię, yy, jakoś sobie kiedyś ogarniemy tę farmę gunpowdera. Yy, nie wiem kiedy, może, może już niedługo, może za rok, yy, może za dziesięć lat, yy, to się okaże. No i już, yy, to już wszystko, co chciałem dzisiaj zrobić. W sumie to nie miałem jakiegoś większego planu, ale yy, coś wyszło z tego filmu jednak. Więc już, dzięki za oglądanie. Zobaczę, jak wyjdzie z tą nową serią, z tym hardcorem na prymaprylisowym snapshocie. No i cóż, na razie.